Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic trzy na patchu jeden siedem pięć.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Dobrze, idziemy teraz po te gobliny, które atakują, które atakują farmę Dereka. Są tutaj. Trzeba iść wzdłuż rzeki. Po drodze jakieś roślinki, kuferki, z tego co widzę. Metalowy kufer. Bierzemy. Już niedaleko, o właśnie. Tak, przycięcie, bo dopiero co uruchomiłem grę. Dobra, i tu powinny być. Jest, złodziejski goblin. To są te gobliny do zadania. No chodź. O, o, jebut. O, kolejne łupy dla nas. Najpierw pozabijam te gobliny. No chodźcie. O, jeden mnie uderzył, szacun. Jeszcze jeden. No właśnie. Zadanie wykonane. Zależy mi na alkojagodach, jeśli macie. Zabiję te świnie. Nikt nie widział, a mięsko się przyda. Mam ochotę teraz przysiąść i nagrać e, serię odcinków w sensie Trelis. Wszystkie zadania w Trelis. Może mi się to uda.
Niemożliwe.
Hmm, kolejny kufer na arcytrudne zamki. Więc nie dla mnie. Mam trzydzieści punktów, jeszcze silne parowanie tarczy muszę się nauczyć. Zapomniałem. A to dosyć ważne. Będę mógł mocniejsze ciosy blokować. Znajdę kogoś, to się nauczę. Paczki z bronią, o. Przydadzą się dla tego orka w monterze. O, masz alkojagodę. Kolejne kuferki. I oczywiście jak tam gdzie gobliny, tam sporo łupów różnego rodzaju. Ten ma tylko złoto. Tu jeszcze kuferek.
No i zaraz będziemy kierować się w stronę Trelis. O, dwie alkojagody. Dobra. No to wracamy do Dereka i powiemy mu, że gobliny nie żyją. Tak na start zrobiłem to zadanie, bo w poprzednim odcinku je przyjąłem i chciałem od razu zrobić. A to są zadania jeszcze takie przedmiejskie, że tak powiem. Bo to jest jedna z dwóch farm, gdzie będzie, gdzie będą zadania. Przydałoby się przespać, ale to za chwilę.
Lepiej się nie wtrącaj.
Oczyściłem jaskinię na północy z goblinów, które kradły twój dobytek. Stamtąd nie przyjdą już żadne gobliny.
Chwała Innosowi! Na mojej farmie znów zapanuje spokój.
Jasne, czemu nie?
Bardzo ci dziękuję, przybyszu. Przyjmij ode mnie tę skromną zapłatę.
Dzięki. Położę się spać, ponieważ robi się ciemno. Oj, chyba będzie padać to jeszcze raz. O, taka pogoda mi najbardziej odpowiada. Dobrze, zapiszmy. I udamy się już do miasta Trelis. Wiem, że po drodze są jeszcze wykopaliska, ale tam jeszcze pójdziemy. Spokojnie. Krwiopijca. Trafię? Trafiłem. Chodź, dzik. O, strzała. Ładnie. Żądło. Ten da mi mięsko. Skórę i pazury. Tam już widzę goblina chyba. No weź ziele. Jest goblin. Chodź. Popracujemy sobie teraz dla naszego starego znajomego z poprzednich części. Zapewne domyślacie się, kto to jest. Rozpruwacze. Już mnie otruł. Jakiegoś syfa mi dał. Dobra, muszę pamiętać, żeby to sprzedawać, bo biorę, a potem nie sprzedaję. Dobra, uleczmy się. szesnaście. Gdzieś musiałem znaleźć parę sztuk. Niedawno miałem dziewięć czy dziesięć, więc dobrze. Tutaj gdzieś... Nie, nie tędy.
Tu jest ten most. Czekajcie, ja dobrze idę? Tak, dobrze idę. O, alko jagoda. Wezmę. I tutaj jest kuferek, w którym znajdziemy teleport do Trelis. Od razu, od razu se ustawię. E, to ten zamek pod ósemeczkę. No, już widać ten drden. Thorus, siemano.
To znowu ty. Nigdzie nie mogę pójść, żeby na ciebie nie wpaść.
Pamiętam, nazywasz się Thorus. Jesteś ostatnią osobą, której bym się tu spodziewał.
To jak będzie? Mam cię uczynić niewolnikiem, czy zabić na miejscu?
Chcę pracować dla orków.
Bałem się, że powiesz coś takiego. Pozwól, że cię postawię do pionu. To ja tu rządzę. Twój pierwszy błąd będzie zarazem ostatnim. Jasne?
Dowodzisz orkami?
Zgadza się. Zajmuję się zewnętrznymi obszarami Trelis. Trzeba kontrolować okoliczne farmy i strzec wykopalisk we wschodniej świątyni. Ta robota i tak jest dość męcząca. Skoro jednak tu jesteś, muszę naprawdę zacząć uważać.
Spokojnie, wszystko będzie w porządku.
Ech, nie waż się nawet tego powtarzać. Nie gadałbyś tak hardo, gdybyś wpadł na tych podstępnych leśnych ludzi. Jeśli cię dorwą, zrobią z ciebie mielone.
W czym mogę pomóc?
Wolałbym, żebyś sobie po prostu poszedł. Ponieważ mam jednak pewność, że nie raczysz wyświadczyć mi tej uprzejmości, to możesz równie dobrze dla mnie pracować.
Orkowie pozwalają ci sobą dowodzić? Człowiekowi?
To robi wrażenie, co? <laughs> Orkowie zdobyli wyspę Khorinis i sprowadzili nas na kontynent na swoich galerach. Zaproponowali nam wybór. Mogliśmy być ich niewolnikami lub wojownikami w ich służbie. Wygrywałem walki na każdej arenie Myrtany i przyjąłem sposób życia orków. Gdy nauczysz się już myśleć jak ork, reszta przychodzi łatwo.
Opowiedz mi więcej o mieście Trelis.
Trelis to zamek o dużym znaczeniu strategicznym dla orków. Jesteśmy tu blisko pustyni Varant. Zagląda tu wielu asasynów zmierzających do krain centralnych. Nigdzie w krainach centralnych nie znajdziesz bardziej doświadczonych wojowników i bogatszych asasynów niż tutaj.
Coś w sam raz dla ciebie.
Zgadza się.
O jakich podstępnych ludziach mówisz?
W leśnych jaskiniach mieszkają ogry. Do niedawna były nastawione pokojowo. Ostatnio jednak atakują wszystko, co zapuści się do ich lasów. Na twoim miejscu bym się tam nie wybierał.
Co można robić na farmach?
Od dawna nie mieliśmy żadnych wieści z farmy na zachodzie. Wysłałem tam patrol rozpoznawczy, żeby zorientować się, co się dzieje. Po nich też słuch zaginął. Idź, zobacz, co się tam dzieje.
Jak idą wykopaliska we wschodniej świątyni?
Nadzorca Tempek ciągle żąda dodatkowych ludzi, a dostawy nie dochodzą. Mam tego dość. Idź do świątyni i powiedz Tempekowi, że musi przysłać dostawę.
Dobra. Pogadałem ze Thorusem i dostałem trzy questy. Spróbuję teraz pójść zabić te ogry, które tu mieszkają. O, szczaw królewski. Dobra, spróbujmy z miecza. Nie uda się, to będę łukiem je jakoś turbował. Ich znaczy się. Ale walnięcie mają, jestem na jakieś pięć sześć uderzeń. A ich tu będzie więcej. Jeszcze czterech, Boże. Dobra, to spr- myślę, że tym zadaniem skończymy odcinek. Jeśli nie zginę. A masz. Kurde. Uniknął. Kurde, mol. Idzie cała banda. Dobra, tamtego chciałem. Pomożecie? Chodźcie. To nie taki zły pomysł.
Stepcze te bestie. Te cholerne bestie są wszędzie.
Dobrze, strzelaj. Dobrze, dobrze, bijemy. Wow, wow. Widzicie jakiego... Jakie mają walnięcie. Wolnie ryzykować. Tylko expa dla mnie.
Właśnie. To załatwi sprawę.
Dobra. Dzięki za pomoc. Kurde, tam ork się jeszcze bije. Pomóż, pomóżmy mu może. Bij ogra.
Dobra, udało się.
Już nie wstanie.
Zapiszę. Dzięki za pomoc, chłopaki. Zobaczę, czy tutaj coś mieli. A w jaskiniach zawsze coś się znajdzie. No proszę. Ciężka skrzynia z mieczem asasyna. Oczywiście słabszy od mojego. I metalowy kufer. Dobra, teleportujemy, teleportujemy się do Thorusa.
Te podstępne ogry nie będą już sprawiać kłopotów.
Doskonale. Jeden problem z głowy. Oto twoja zapłata.
Dobra, pójdę teraz do miasta, może będą jeszcze jakieś questy. Nic, w tym odcinku już nic nie wykonam, może jeszcze coś przyjmiemy.
Tak jakby wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Tu jeszcze.
Na co?
Stój, Mora! Masz jakieś mikstury lecznicze? Potrzebuję mikstur leczniczych. Daj mi wszystkie, jakie masz. Albo cię obiję, rozumiesz?
Zawsze to powtarzasz.
Na razie dam ci jedną.
To za mało. Potrzebuję więcej.
Was tu być.
Czemu wy, wojownicy, macie tak mało mikstur leczniczych?
Naszym alchemikiem była ta podstępna Mora Avogadro. Zniknął jednak kilka dni temu. Po prostu rozpłynął się w powietrzu. Nie mam pojęcia, gdzie jest. Ale lepiej niech wraca szybko do laboratorium.
Odszukam dla ciebie Avogadro.
Nie tylko odszukasz Mora. Sprowadzisz go też tutaj, zrozumiano?
Na pewno możesz mnie nauczyć, jak lepiej walczyć.
Oj, przydałaby ci się taka nauka. Wy, Mory, jesteście takimi słabeuszami. Musisz się poprawić. Masz rację.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał.
Dobra. E, silne parowanie ciosów tarczą.
Na...
Thank you.
Mory same sobie zawiniły.
Dobra, jeszcze pogadamy z Milokiem.
Mów, co masz powiedzieć i idź sobie. Jestem zajęty.
Przyuczysz mnie do kowalstwa?
Mam cię uczyć? Ble, czemu? A co ty dla mnie zrobiłeś? Pozwolono ci nosić oręż na chwałę orkowego ludu. Nie wystarcza ci to?
A kto ciebie przyuczył do kowalstwa?
My, orkowie, jesteśmy wojownikami. Wielu z nas to prawdziwi mistrzowie w tym fachu. Często wiedza przekazywana jest z ojca na syna.
Dobry z ciebie kowal?
Chciałbym w to wierzyć. Wielu wojowników zwyciężało dzięki moim ostrzom. Nie zawsze jednak tak było. Szkoda, że nie widziałeś mego pierwszego miecza, Mora. Był nędzny, z wyszczerbionym ostrzem, ale mimo to zawsze nosiłem go przy sobie. Przypominał mi o ojcu.
Nie masz już swego starego miecza?
Nie! Wszystko przez to, że ten dureń, niedorobiony nadzorca Tępek, nie potrafi wypełniać prostych poleceń. Powiedziałem mu, że może wziąć na wykopaliska we wschodniej świątyni broń z mojej komnaty. Ale wyraźnie zaznaczyłem, żeby nie ruszał starego miecza leżącego na moim łóżku. Tępek musiał go jednak zabrać, idiota.
Potrzebuję broni.
Mam oręż dla takiego wojownika jak ty.
No to pokaż. Tego nie mogę.
Nie zasłużyłaś na to, Mora.
No właśnie. Dobra, weź to. Na szybko ci tu sprzedam. Eee, to. Dobra. Dobra ludzie, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć.